Witam. W dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić wam krewniaka dzisiejszych węży i jaszczurek, który zamieszkiwał kredowe morza, gdy lądem dominowały dinozaury. Jeśli chcesz wesprzeć moją twórczość lub po prostu być na bieżąco, zostaw suba i dzwoneczek, a mi zrobi się milej. Zapraszam. Bohaterem tego odcinka jest tylozaur. To mozazaur żyjący w późnej kredzie na terenach dzisiejszej Ameryki Północnej. Ten drapieżny gad morski osiągał różne rozmiary w zależności od gatunku, a największe z nich mogły osiągać ponad dziesięć metrów długości. Jako że był jednym z największych morskich drapieżników swoich czasów, zjadał niemal wszystko, co zmieściło mu się do pyska. W jego żołądku znajdowano skamieliny dużych bezkręgowców, ryb, ptaków, rekinów, żółwi morskich, plezjozaurów czy nawet innych mozazaurów. Tylozaur był bliskim krewnym dzisiejszych waranów i węży i tak jak one należał do rzędu łuskonośnych, które charakteryzują się ciałem pokrytym łuskami, tarczkami na głowie i brzuchu, cienką skórą, rozdwojonym językiem oraz narządem Jacobsona, dzięki któremu te gady mają bardzo wyostrzony węch. Jednak na podstawie badań izotopów w kości wynika, że tylozaur, jak i inne mozazaury, wyróżniały się spośród zmiennocieplnych gadów stałocieplnością, co jest dosyć wyjątkową cechą u łuskonośnych. Do dzisiejszych czasów zachowały się jego skamieniałe łuski, które ułożeniem i kształtem przypominają te u grzechotników. Jednak ich budowa była zbliżona do łusek rekiniej, co dawało bohaterowi dzisiejszego odcinka możliwość szybkiego poruszania się pod wodą. W łuskach należących do gatunku Tylosaurus neolicus odnaleziono pigment eumelaniny odpowiedzialny za ciemny kolor skóry, co oznacza, że za życia zwierzę miało barwę bardzo zbliżoną do żółwia skórzastego. Teraz możecie zobaczyć, jak według paleoartysty mógł wyglądać ten osobnik. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij dać lajka i suba. To bardzo motywuje mnie do tworzenia następnych materiałów. Na dziś to wszystko. Hej!